Krzysztof Stanowski idzie za ciosem i bardzo możliwe, że już niedługo wszyscy będziemy mogli oglądać Kanał Zero T V, bo Krzysztof Stanowski wystąpił do Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji o koncesję na nadawanie. I o tym wszystkim w najnowszym wideokomentarzu. Karol Gac, zapraszam. Myślę, że Krzysztofa Stanowskiego nie trzeba nikomu przedstawiać. To, jakiej rewolucji dokonał w mediach elektronicznych, jak i siłą rzeczy w tradycyjnych, jest czymś niesamowitym. Sądzę, że Krzysztof Stanowski odcisnął swoje piętno na rynku medialnym i dokonał w nich naprawdę bardzo, bardzo dużych zmian. Jego Kanał Zero święci triumfy i bije kolejne rekordy, a jakby tego było mało, Krzysztof Stanowski nie spoczywa na laurach, tylko idzie dalej, idzie za ciosem. Teraz co ciekawe, media branżowe poinformowały, że Stanowski złożył do Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji wniosek o koncesję na nadawanie, co może oznaczać, że za jakiś czas po spełnieniu wszelkich formalności w telewizorach będzie Kanał Zero T V. Stanowski potwierdził tę informację, choć jak sam poinformował, na szczegóły przyjdzie jeszcze czas. Ale to pokazuje, że Krzysztof Stanowski patrzy długofalowo i patrzy szerzej, bo wbrew temu, co się powszechnie wydaje, że telewizja zmierza już do upadku, że telewizja właściwie zmuszona jest do wyginięcia, to cały czas są tam jednak widzowie, cały czas tam jednak jest pewien segment i cały czas, pomimo faktycznych spadków, telewizja ma w niektórych miejscach jeszcze swoje przewagi nad internetem, choć rzecz jasna internet powoli, powoli wypiera te tradycyjne telewizje. Krzysztof Stanowski pochwalił się także wynikami swojego kanału Zero na YouTubie. Myślę, że wielu z Państwa ogląda ten kanał, ogląda różne formaty. A jak się okazuje, Stanowski poinformował, że udało się jego zespołowi dokonać czegoś, o czym wcześniej nawet nie ważył. I tutaj e, krótka informacja, którą zamieścił Stanowski. Po raz piąty z rzędu mamy miesiąc z ponad siedemdziesięcioma milionami wyświetleń. Oczywiście miesiąca maja, gdzie mieliśmy sto siedemdziesiąt pięć milionów, nie pobijemy bardzo, bardzo długo. W te wakacje, lipiec, sierpień, zrobiliśmy niespełna sto pięćdziesiąt milionów wyświetleń versus osiemdziesiąt milionów rok wcześniej, co oznacza wzrost o osiemdziesiąt siedem i pół procent. W filmie podsumowującym zeszły rok zastanawiałem się, czy jest możliwe wygenerowanie miliona złotych z samego YouTube'a, w sensie reklamy AdSense w miesiąc. Po ośmiu miesiącach mamy z tego źródła osiem i trzy dziesiąte miliona przychodu, co oznacza, że nie tylko da się zrobić milion, ale da się mieć średnio ponad milion miesięcznie. Rzecz jasna, poza YouTube'em mamy jeszcze naszych wspaniałych sponsorów, aktualnie chyba dwudziestu siedmiu.
Tak, wystąpiliśmy o koncesję T V. Z czym to się wiąże, będę informował osobno, gdy już wybija właściwa godzina. Portal zero kropka p l, tak, też będzie, poinformował Krzysztof Stanowski, bo wielu internautów zastanawiało się, co się dzieje z portalem, który Stanowski zapowiadał. Jakby tego było mało, Stanowski zasugerował kolejne wzmocnienia do kanału Zero, wskazując, że być może przyszły rok to będzie ten moment, kiedy wzmocni się obszar dziennikarstwa śledczego w kanale Zero, bo część internautów zwracała uwagę, że to kuleje, że owszem, jest publicystyka, są informacje, są interesujące formaty, ale brakuje takich pogłębionych treści. No i Stanowski wskazał ten przyszły rok jako ten moment, w którym rzeczywiście może nastąpić tutaj jakaś zmiana, ale jednocześnie potwierdził, że złożył wniosek do Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji o nadawanie. Oczywiście wciąż szczegółów nie ma, ale sam fakt, że mamy potwierdzenie, sam fakt pokazujący, jak Krzysztof Stanowski szeroko myśli, wskazuje na to, że być może już niedługo w tej perspektywie bliższej lub nieco dalszej, ale że po prostu będzie można oglądać kanał Zero T V. I znów będzie to pewnego rodzaju rewolucja, bo owszem, zdarzało się i zdarza się cały czas, że tradycyjne telewizje próbują podbijać YouTube, próbują przenosić swoje treści do internetu, ale w drugą stronę, a w drugą stronę to nie są częste przypadki, żeby kanały YouTube'owe próbowały wchodzić na rynek telewizyjny. Ale Krzysztof Stanowski rzucił wyzwanie już dawno mediom tradycyjnym. Było to widać bardzo mocno, zwłaszcza podczas kampanii prezydenckiej, kiedy zresztą bezpardonowo atakował chociażby T V N czy T V P w stanie likwidacji. Czego zresztą się, czemu zresztą się nie dziwię, Krzysztof Stanowski bardzo boleśnie odczuł na sobie, co to znaczy kartel medialny, co to znaczy zmowa mediów, co to znaczy ostracyzm środowiskowy i co to znaczy zmasowany atak, bo Krzysztof Stanowski to wszystko przerabiał, kiedy rzucały się na niego media lewicowe, kiedy się rzucały na niego media liberalne, kiedy próbowały przyklejać mu łatkę pisowca albo człowieka o poglądach prawicowych, niejako w, wciskając go w ręce strony prawej. Krzysztof Stanowski zobaczył doskonale, że wówczas fakty nie mają żadnego znaczenia, że Gazecie Wyborczej czy innym mediom wcale nie potrzeba faktów, wystarczą insynuacje, wystarczą kłamstwa i wystarczą manipulacje. Stąd dosyć twarda obrona przez Stanowskiego zarówno niego, jego, jak i jego biznesu, czemu rzecz jasna trudno się dziwić. Ja, jak zawsze, na koniec proszę Państwa o krótkie komentarze, proszę pisać, proszę komentować, jak Państwo odbierają dotychczasową działalność Krzysztofa Stanowskiego, ale również ten ruch, by sięgnąć po koncesję telewizyjną, by wyjść do telewizji tradycyjnej. Czy to przedsięwzięcie także będzie niejako skazane na sukces, czy też Państwa zdaniem to jest błąd? Karol Gac, kłaniam się nisko.